Proszę Państwa, przerwali piątek towarzyskie ślubne.
Fabryka uśmiechu kropka p l.
Witamy
O co tutaj chodzi?
Dobra zabawa nie jest nam obca.
uroczystości weselnych, dekoratorzy, fotografowie, restauratorzy, salony kosmetyczne, fryzjerskie i wiele innych firm.
Mamy już dosyć duże doświadczenie w wszelkiego rodzaju zabawach. Prowadzimy zabawy po polsku, po angielsku i po hiszpańsku. Prowadzimy również wesela bezalkoholowe, to taka niespodzianka.
Targi potrwają do godziny siedemnastej.
Czyli jeszcze raz, po prostu organizujecie wesele od tej strony muzycznej, tak?
Dziś spotykamy się w Toruniu, natomiast za trzy tygodnie, dwudziestego pierwszego lutego w
Czyli przygotowujecie zespół, piosenki, czy jak to wygląda?
Nie.
Bydgoszczy w Pawilionie Sportowej Łóżkica.
Wygląda to tak, że gwarantujemy, że gwarantujemy pełną oprawę na weselu już pod względem nagłośnienia, oświetlenia, gadżetów i kontaktu z kuchnią, z młodymi i z wszelkimi, wszystkimi organizatorami. Prowadzimy zabawę i gramy.
Proszę w programie o godzinie czternastej pokaz mody ślubnej, kolejny pokaz na wybiegu modelki i prezenterzy Centrum Mody Ślubnej i Wizytowej oraz
Gramy z muzykę elektroniczną, nazwijmy to, z odtwarzaczy C D M P trzy i prowadzimy zabawy integracyjne na parkiecie. Cały czas na parkiecie jest osoba, która prowadzi, moderuje i animuje z gośćmi.
Czyli po prostu zamiast jakiejś tam orkiestry, która niekoniecznie musi fajnie grać, e, jesteście wy swoją ofertą
salon Szefer Toruń Bydgoszcz. Pokaz mody ślubnej, godzina czternasta.
Tak.
i po prostu zachęcacie ludzi do fajnej zabawy na weselu.
Dokładnie, tak wygląda cała sprawa. Chciałem jeszcze powiedzieć, że mamy kilka takich zalet, które warto podkreślić. Przede wszystkim nie robimy prze-, nie robimy przerw.
Jakie są to zalety?
My założyliśmy z moim bratem sobie taką, taką firmę, taką, ta, takie wodzirejstwo, dlatego że byliśmy na kilku weselach, które nam się nie spodobały bardzo mocno i powiedzieliśmy, tego nie będziemy robić, tego nie będziemy robić i tego nie będziemy robić.
W programie także konkursy dla par narzeczeńskich z atrakcyjnymi nagrodami. Będzie także rozstrzygnięcie konkursów organizowanych indywidualnie przez wystawców.
Na pewno nie robimy przerw takich, że my się nie męczymy po prostu tak naprawdę.
Będą także nagrody dla wystawców, którzy upodobali kupony rabatowe dla par narzeczeńskich i tych z Państwa, którzy zajrzeli do stolicy naszych wystawców.
Gra muzyka, nie śpiewamy, tylko bardziej tańczymy, więc ta wesele trwa sobie takimi falami, jest trochę szybciej, wolniej, szybciej, wolniej, prawda? Moderujemy sobie to zabawami, jakimiś konkursami, żeby
Oni
A jakie
zwolnić.
tam także przygotowują dla
konkursy są tu na przykład, jakie
Konkursy,
Państwa
zabawy?
konkursy są wszelakiego rodzaju, przede wszystkim takie sportowo-rywalizacyjne, ale skierowane na państwa młodych.
nagrody w postaci kuponów rabatowych, w postaci usług, które proponują.
Oczepiny mamy specjalne, bo mamy walkę pomiędzy państw, pomiędzy kawalerami, pomiędzy kawalerami i pannami.
Parą młodą? A, no to fajne.
Jest taka przepychanka na, przepychanka na zabawy. Jeszcze warto podkreślić, że nie robimy zabaw, które mają podtekst seksualny. To też jest taka nasza dewiza, że tak powiem.
Organizatorem targów ślubnych jest wydawca kolorowego magazynu Piękny Ślub, Wspaniałe Wesele.
Stwierdziliśmy, że takich zabaw na pewno nie będziemy robić. Jesteśmy, można powiedzieć, wodzirejami na poziomie.
I ponownie zaglądam do tego kolorowego czasopisma Października.
Wodzireje na poziomie. E, przyznam się szczerze, że niestety nie miałam jeszcze możliwości uczestniczyć w takim weselu, gdzie e, jest taka właśnie możliwość i fajne zabawy i tak dalej.
To, proszę Państwa, należałoby zrobić dziewięć miesięcy przed ślubem.
E, także na pewno to fajna alternatywa, fajne wyjście dla przyszłych par, par młodych, które są, chcą fajnie w pełni zorganizować swoje wesele.
Dziewięć miesięcy przed ślubem wybieramy świadków, zapisujemy się na ślub, ślub przedmałżeński, to konieczność w Kościele katolickim i za świeczkę.
Dokładnie.
Czyli co, na weselu musi być dużo uśmiechu.
Dużo uśmiechu, fabryka uśmiechu.